Witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym filmie z cyklu Joga Tańca. I tu mała niespodzianka, również dla mnie w czasie nagrywania tego filmu, bo zamiar był taki, żeby zatańczyć czakrę serca. Jednakże wyszło zupełnie coś innego i zachęcam Cię do obejrzenia tego filmu, żeby zobaczyć, co to było. Opowiem Ci, jak to wszystko się zaczęło. Otóż postanowiłam, że czas na czwartą czakrę, czakrę serca i zaczęłam tańczyć. Ale ten taniec mi nie wychodził, no jakoś tak ciało takie sztywne było, no nie mogłam tańczyć. To jest też bardzo fajna wskazówka, jeżeli Ty miałabyś podobne odczucia, że widocznie coś nie tak jest na poziomie czakry serca. Jeżeli właśnie masz opory, masz trudności, jakoś tak sztywno Ci się tańczy, no nie współgra Twoje ciało z rytmem, z muzyką, to jest taka oznaka, żeby przyjrzeć się swojej czakrze, z którego poziomu akurat chcesz tańczyć. Więc postanowiłam, że się troszkę roztańczę, rozgrzeję i puszczałam sobie różną muzykę. I przy jednym kawałku już około jednej minuty tańca zaczęła we mnie wzbierać złość. Złość na początku taka delikatna, subtelna, nieokreślona, nie wiadomo na co, a później już wiedziałam bardzo dobrze. Otóż wyszło szydło z worka, <laughs> można powiedzieć, z worka ciała i to szydło to jest właśnie złość. Ja jestem osobą, która, jak większość pewnie z nas, według systemu, według edukacji, według oczekiwań została nauczona czy zrozumiała, że złość to jest pojęcie, to jest emocja przykra, niedobra i że lepiej jej nie okazywać, lepiej ją stłumić, zanegować i jeżeli nie będziemy zwracać na nią uwagi, to jej nie będzie, albo ona nie będzie dokuczliwa, a prawda jest zupełnie inna, bo ona wchodzi w ciało. Ona wchodzi w ciało, powodując napięcia, powodując dyskomfort, powodując sztywność. I jak to z emocjami bywa, w takim słoiku kumuluje się, kumuluje, kumuluje i musi ujść ta para z tego parowaru. Więc dla mnie joga tańca jest taniec, ruch, wszelkie w ogóle rodzaje ruchu, pływanie, medytacja, to są okazje do tego, żeby zauważyć emocje, żeby im pozwolić wyjść, bo każda emocja, czy to jest ta przyjemna, czy to jest ta nieprzyjemna, to jest energia.
I każda emocja ma jakiś tam zasób energii. Jeżeli tych emocji jest dużo, to tej energii jest też bardzo dużo w naszym ciele. I ta energia może nas wspierać, albo możemy czuć się naenergetyzowani, ale też może działać tak jak wampir, że jesteśmy pozbawieni energii, że właśnie te napięcia w ciele spowodowane tymi ukrytymi emocjami tak drenują nasze ciało, że jesteśmy zupełnie wypluci z energii. Ale jak wspomniałam, w szczególności energia złości, frustracji, agresji to są energie, które możemy przetransformować na coś pozytywnego i zrobiłam o tym krię, do której Cię zapraszam, na transformację złości w determinację do działania. Ale też możemy zacząć tak powolutku upuszczać, upuszczać, upuszczać tą energię, żeby ona nie wychodziła w najmniej oczekiwanych momentach. Tak więc w przypadku tego tańca, który Ci pokażę, miało miejsce to właśnie ta ekspresja. Moje ciało zdecydowało inaczej. Moje ciało nie chciało tańczyć jogi tańca czakry serca. Ono chciało wyrazić złość, gniew. I ta złość, później już wiedziałam, czego ona dotyczy. Ona dotyczy pandemii. Ona dotyczy całej tej sytuacji pandemicznej i dlatego nazwałam ten film Pandemiczna złość. Zapraszam Cię do wspólnego tańca. Włącz sobie ten film, włącz sobie ten fragment z muzyką albo znajdź jakiś inny kawałek fajnej muzyki, takich, który z Tobą rezonuje. Bądź też może to być tak, że zupełnie przypadkowy utwór w pewnym momencie, tak jak u mnie, w pewnym momencie w trakcie tańca zacznie wyzwalać, takie bąbelki zaczną po prostu wychodzić na powierzchnię, bąbelki tych emocji i zacznie wyzwalać się emocja i może Cię to zaskoczyć, bo mnie to zaskoczyło, bo tak jak mówię, to nie było nic planowane. I powiem troszkę o złości, bo złość ma bardzo złą <laughs> reputację, ale złość jest takim uczuciem, emocją podstawową, która jest potrzebna w życiu, która motywuje nas bardzo często do zmian, daje nam determinację. Możemy się przyjrzeć tej emocji złości, frustracji, gniewu, agresji i zobaczyć, co za nią stoi, bo bardzo często za nią stoi strach, czasami stoi za nią chęć kontrolowania innych, Także różne emocje i to jest tak, że nie wiadomo czasami, co jest pierwsze, jajko czy kura. Bardzo często jest tak, że jeżeli zaczniemy obserwować naszą reakcję, nazywając nasze uczucia, identyfikując nasze uczucia i emocje, jeżeli zaczniemy sobie zadawać głębsze pytania, ale dlaczego? Dlaczego ta złość? Skąd ta złość? Dojdziemy do innych uczuć, innych emocji i właśnie w moim przypadku myślę, że była to też emocja strachu, która mi się udzieliła podświadomie, ale każda uczucia, każda sytuacja, która w podświadomy sposób wejdzie w ciało i w umysł także, i ona może być już ukryta, także my sobie nie zdajemy w ogóle sprawy. Dopiero gdzieś tam czasami na skutek innych traumatycznych wydarzeń one wyjdą na powierzchnię i sobie przypominamy. W każdym bądź razie każda taka ukryta emocja, każdy jakiś ukryty aspekt naszej osobowości, którego nie chcielibyśmy konfrontować, on wcześniej czy później zacznie wychodzić. Więc lepiej, żeby on wyszedł w takim kontrolowanym środowisku, dlatego daję Wam tutaj dużo narzędzi. Kontrolowane środowisko to jest joga kundalini i bardzo często ja w trakcie praktyki jogi bądź też po odczuwam różne emocje i te tak zwane nieprzyjemne, bo to jest dla mnie okazja do przerabiania tych emocji. To jest taniec, joga tańca, to jest medytacja, to są wszelkie takie, to są wszelkie aktywności, w których masz okazję, żeby zajrzeć do środka swego umysłu, do środka swego ciała, na spokojnie, żeby się tak zatracić troszkę, tak właśnie w tańcu. Zatracasz się i przy okazji zaczynasz odpuszczać napięcia ciała i dzięki temu te emocje mogą zacząć wychodzić do świadomości, do tej takiej strefy bardziej świadomej i wtedy my możemy coś z tym zrobić. Bez uświadomienia sobie jakiegoś aspektu nie ma mowy o terapii, nie ma mowy o uzdrawianiu, nie ma mowy o poprawie, nie ma mowy o rozwoju. Pierwszym niezbędnym krokiem jest uświadomienie sobie, świadomość. Zmiana świadomości, dlatego nazwałam mój kanał Kuźnią Świadomości, żeby to formować, zmieniać, transformować, oświecać ogniem, innymi żywiołami, wodą, ziemią, powietrzem i w ten sposób Zobaczenie i odpowiednie działanie. Ale to odpowiednie działanie to czasami polega na zupełnym bezruchu, na nic nie robieniu, właśnie paradoksalnie, bądź też używaniu którychś z tych moich proponowanych narzędzi z tej antykryzysowej skrzynki narzędziowej. I każdy z nas jest inny, więc te narzędzia możesz sobie dobrać indywidualnie do Twoich potrzeb, do Twojej sytuacji. W jednym dniu będziesz może bardziej skłonna do tańca, w innym dniu bardziej skłonna do medytacji, a w jeszcze innym będziesz chciała po prostu pospacerować na świeżym powietrzu. Tak więc zachęcam Cię do tego filmu i do tańca, wszelakiego tańca, wszelakiego ruchu. Tak jak powiedziałam w poprzednich filmach, to może być też przytupywanie nóżką, bądź też delikatne kołysanie biodrami, bądź, nie wiem, przytakiwanie głową. W jodze tańca, jak zawsze powtarzam, fajne jest użycie symboli, fajne jest użycie, pozwolenie Twojemu ciału, wyrażenie pewnych rzeczy dosłownie, czyli jak zobaczysz w moim tańcu, ja tutaj boksuję, ja kopię, ja trzęsę włosami w takim rytmie, coś na kształt pogo, tańca na kiedyś za młodu na koncertach metalowych <clears throat> bądź też szantowych. To może być łapanie się za głowę, za włosy, padanie na podłogę. Cokolwiek Twoje ciało chce, pozwól mu, poddaj się i zobaczysz, to może być też oddech. Ja kilka razy musiałam taki wydać głęboki, pełny wydech. Nawet teraz miałam taką potrzebę. To wszystko pomaga Tobie się uwolnić, poczuć taką lekkość bytu. I ja nie zdołałam uwolnić całej złości, bo utwór był za krótki. I kiedy zakończyła się muzyka, we mnie jeszcze buzowała ta złość. I na pewno obecność kamery w jakimś stopniu też mnie pohamowała przed całkowitym puszczeniem, odpuszczeniem i pozwoleniem ciała na szaleństwo, na ekspresję, ale ja jeszcze sobie będę tańczyła to, bo teraz już wiem, że mój organizm chce to zrobić, więc jeszcze bez kamery W swoim czasie z wieloma utwórami ja sobie to przerobię i zapraszam Cię do tego samego. Więc pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Zajrzyj do opisu filmu, tam są też playlisty z innych stref i będę przeszczęśliwa, jeżeli będziesz do mnie zaglądać często w ramach potrzeby, w ramach ciekawości, a ja wszystko, co uważam za wartościowe, będę starała się przekazywać regularnie, na bieżąco. Tak więc dziękuję bardzo, wszystkiego dobrego, życzę Ci wszelkiej pomyślności, szczególnie w tych trudnych czasach. I kiedy czujesz, że Twoje emocje zaczynają eskalować, zatańcz, wytańcz to. Pa, pa.